Jeżeli chcecie być zdrowymi i dożyć sędziwego wieku w dobrym zdrowiu oczywiście, to jednym z takich sposobów jest picie wody z alg morskich, inaczej z kryształów japońskich. I w tym filmie pokażę Wam, jak tę wodę przygotować i na co takiego te kryształy japońskie są dobre. A uwierzcie, naprawdę leczą wiele, wiele schorzeń, w tym te nawet uznane za nieuleczalne. I tutaj właśnie mam dwie łyżki alg japońskich. Ja już sobie przygotowuję te algi już dosyć, dosyć długi czas, więc one mi się rozrosły. Na początku możecie tych alg mieć mniej. Ja tutaj mam nieco ponad dwie łyżki alg, ale podam Wam przepis na dwie, dokładnie na dwadzieścia pięć gramów kryształków. Bowiem jeżeli będziecie kupować albo od kogoś dostaniecie, być może nie będziecie mieli większej ilości, tak jak ja tutaj mam, tutaj jest dobre ponad dwie łyżki, więc podaję przepis na dwie łyżki. Więc przechodzę teraz do przygotowania tego napoju, czyli podaję te parametry na dwie łyżki. Pamiętajcie, jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, a mianowicie wszelkie czynności, które wykonujecie przy robieniu tej wody z kryształów japońskich, robimy albo porcelanowymi, albo plastikowymi narzędziami, bowiem w zetknięciu z metalem algi niestety giną. Także wrzucam teraz do szklanego naczynia przepłukane wcześniej algi pod bieżącą wodą najlepiej. Dodaję cztery pięć łyżeczek cukru. Można użyć cukru trzcinowego, jakiego tam chcecie, ale równie dobrze można użyć tego najzwyklejszego, najtańszego cukru. I nie martwcie się, że będziecie pić ten cukier, absolutnie nie, bowiem algi ten cukier całkowicie zużyją, zjedzą, przerobią i go nie będzie. Jest on jednak niezbędny algom, żeby zaczęły fermentować. I teraz dodaję sześć osiem sztuk rodzynek. Zamiast rodzynek można dodać również na przykład inne suszone słodkie owoce, jak na przykład daktyle lub figi. I powiem Wam, że ta woda, jeżeli fermentuje na różnych owocach suszonych, no to różnie smakuje. Mi bardzo smakuje na przykład na daktylach, ale akurat nie miałam daktyli, więc tutaj daję rodzynki.
Na rodzynkach jest taka bardziej delikatna, a na daktylach bardziej taka treściwa i bardziej musuje, jest taka bardziej szampanowata moim zdaniem, bo daktyle są większe i być może dlatego, ale smakowo również się różni. Wypróbujcie sobie na różnych owocach. Ja dodaję tak trzy cztery daktyle, no bo wiadomo, są mniejsze od rodzynek, więc tutaj chodzi o to, żeby te proporcje były mniej więcej zachowane. To też zależy od wielkości oczywiście daktyli, bo są różne. Można zastosować figi, można zastosować nawet mandarynki suszone. Co tam chcecie, próbujcie z różnymi suszonymi owocami, ale one muszą być. I pamiętajcie, najlepsze są ekologiczne, a jeżeli nie macie ekologicznych, to jeżeli kupujecie takie suszone owoce, to dokładnie je wypłuczcie w ciepłej wodzie przed włożeniem do naczynia, bowiem mogą być powlekane jakimiś szkodliwymi olejami. To jest niezwykle ważne. Wypłukać w ciepłej wodzie i odstawić oczywiście, żeby nie były gorące, bo nie dodajemy absolutnie gorących owoców do alg. Także płuczemy. Ja mam ekologiczne rodzynki, więc ich nie musiałam płukać. I teraz zalewam to wszystko litrem dobrej jakościowo wody. Ja stosuję taką wodę ze strumienia i na ten temat również mówię w jednym z ostatnich moich filmów z serii Q and A, czyli pytania i odpowiedzi, jaką ja osobiście piję wodę i jaką wodę polecam. Absolutnie nie kupną i absolutnie nie kranową, bowiem woda ma pamięć. I teraz sobie zamieszam to. Tutaj akurat w tym przypadku używam drewnianego widelca, bo mi tak wygodnie. Fajnie te wszystkie algi tutaj miesza i ten cukier. Także wszelkie przybory używamy drewniane, porcelanowe, szklane, plastikowe, ale absolutnie nie metalowe. Powtarzam, ale to jest ważne, bowiem wówczas te algi giną. I teraz te algi odstawiamy tak na minimum jeden dzień i potem tę wodę zlewamy, czynność powtarzamy. Czyli przepłukujemy dokładnie pod bieżącą wodą te algi i zalewamy wodę. Rodzynki, daktyle czy inne suszone owoce wymieniamy co tydzień, także ich nie musimy wymieniać codziennie. Ale oprócz tego, że stosujemy takie cykle jednodniowe, to możemy zastosować cykle takie od czterdziestu ośmiu do siedemdziesięciu dwóch godzin, ale wówczas dodajemy trochę więcej cukru, czyli dodajemy sto gramów cukru. Może być nawet więcej, żeby ta fermentacja przebiegała prawidłowo. I teraz też jest ważna miejscówka.
Odstawiamy w miejscu oświetlonym, ale nie na bezpośrednim słoneczku. Więc ja sobie tutaj to odstawię w kuchni, tutaj jest z dala od okien, słoneczko nie dociera, ale jest w miarę jasno, także to będzie najlepsza miejscówka. Jeżeli na początku będziecie mieli mało tych kryształków, to nie martwcie się, w ciągu kilku dni zwiększają one swoją objętość. I pamiętajcie, jeżeli ta woda będzie miała taki mocny smak lub będzie nieprzyjemnie pachniała, może być to spowodowane zbyt dużym przyrostem alg. Można je wtedy podzielić, przełożyć do drugiego słoika, rozdać rodzinie, bo one dosyć szybko rosną, więc jeżeli Wam się zdarzy taka sytuacja, no to dzielcie się dla dobra ogółu. A jeżeli chodzi o mrożenie, to również można spróbować mrożenia. Oczywiście nie ma gwarancji, że algi wrócą do poprzedniego stanu, ale z tego co wiem, wiele osób je mrozi i później z powrotem fermentują. Oczywiście decyzja należy do Was, ale ja za to odpowiedzialności nie biorę, bowiem to różnie bywa. To jest w pewnym sensie ryzyko. Ja mroziłam, oczywiście nic się moim algom nie stało, ale to nie znaczy, że u Was będzie podobnie. Także miejcie to na uwadze, że podczas mrożenia jednak mogą te algi zginąć. I na co te algi stosować? Otóż algi powodują aktywowanie systemu immunologicznego organizmu, a szczególnie tych komórek, które, uwaga, mają za zadanie niszczenie zmutowanych komórek. Czyli wiadomo, jakie to są komórki. To są komórki nowotworowe i dlatego picie alg jest pewnym działaniem przeciwnowotworowym, więc to również jest bardzo ważne. I również można je stosować przy schorzeniach na przykład układu krążenia, przy różnego rodzaju egzemach, łuszczycach, alergiach skórnych, przy wrzodach, przy dolegliwościach woreczka żółciowego, przy dolegliwościach układu trawiennego, jeżeli macie jakieś boleści żołądka, jelit, a nawet przy schorzeniu układu nerwowego. Ale to nie jest nic, nic dziwnego, bowiem już wiadome jest to, że nasze zdrowie psychiczne jest zależne od flory bakteryjnej w jelitach, a algi wspomagają tę naszą dobrą florę bakteryjną w jelitach, a co za tym idzie, wspomagają nasz układ nerwowy. Lepiej się czujemy, nie mamy depresji, nie mamy dołów, przeciwdziałamy chorobom neurodegradacyjnym. Bardzo fajne są również na anemię, na choroby nerek, na wszelkiego rodzaju infekcje, na dolegliwości kataralne, z zatokami, z kaszlem. Wiecie co, jak miałam taką infekcję, no z miesiąc temu, katar Tak mi się rzuciło na zatoki i piłam tę wodę, to tak ładnie mi się to wszystko oczyszczało, że byłam w głębokim szoku. Oprócz tego, że stosuję taką metodę na pozbycie się zalegającej wydzieliny z zatok z miodu. Jest taki filmik tutaj w mojej przestrzeni, więc jeżeli chcecie taką super metodę na pozbycie się zalegającej wydzieliny w zatokach, no to odsyłam do tego filmu. Stara metoda i naprawdę bardzo, bardzo skuteczna i pewnie nawet się byście nie spodziewali, że tak prosta metoda, a czyni takie cuda. Tutaj ten filmik możecie sobie obejrzeć, podpinam. Bardzo, bardzo fajna metoda i niezwykle skuteczna i połączona z tymi algami czyni naprawdę niezwykłe cuda. Nie potrzeba żadnych zabiegów, operacji na zatoki, no świetna sprawa. Świetnie sobie również daje radę z łupieżem. Stosowana jako płukanka po ostatnim myciu. Oczywiście wówczas zalewamy cały skalp tą wodą, trochę wcieramy w głowę, robimy taką wcierkę. No i oczywiście tego nie spłukujemy. Nie dość, że cudownie sobie radzi z łupieżem, no to dodatkowo nabłyszcza nasze włosy, stają się piękne, łatwo się rozczesują, no coś wspaniałego. I radzi sobie również z łuszczycą. Dokładnie tak. Przemywamy skórę, przemywamy głowę i cieszymy się piękną skórą. I teraz podam Wam mniej więcej dawkowanie, jak stosować w poszczególnych schorzeniach, na przykład na nerki, czy na wrzody, czy na wszelkie problemy kaszlowe, czy na anemię stosujemy jeden litr dziennie, czyli pijemy, stosujemy, pijemy jeden litr dziennie. Również jeszcze normalizuje ciśnienie krwi, czyli jeżeli mamy zbyt wysokie, to je obniża, a jeżeli mamy zbyt niskie, no to je podwyższa do zdrowego poziomu i również tutaj pijemy jeden litr. Jeżeli chodzi o wszelkie wysypki, jeżeli chodzi o wszelkie choroby skórne, czy jeżeli chodzi o łupież, no to po prostu, tak jak wspomniałam, po myciu albo sobie wcieramy codziennie w skalp głowy, czy przemywamy codziennie te miejsca, które tego wymagają, na przykład z łuszczycą, czy z jakimiś alergiami, czy z jakimiś chorobami, dolegliwościami skórnymi. Przy problemach z układem moczowym, czy przy woreczku żółciowym również pijemy ten litr dziennie. I pijemy praktycznie przez cały czas. Ja piję te algi już od ponad pół roku i czuję się rewelacyjnie, naprawdę rewelacyjnie. A jeszcze jedna taka świetna właściwość tych alg, że Trzymają przemianę materii w ryzach. Od razu możecie ładnie zejść z nadmiernych kilogramów. Dokładnie tak, tak one działają, ale to jest logiczne, bowiem jeżeli uaktywniamy naszą florę bakteryjną w naszym układzie pokarmowym, to te wszystkie procesy w naszym organizmie zaczynają przebiegać prawidłowo i przemiana materii się super reguluje. Także panie, jeżeli dbacie o linię, nie strońcie absolutnie od alg japońskich. To jest w sumie, jak widzicie, taki cudowny środek na wiele schorzeń, na wiele dolegliwości i warto się nim zainteresować. Tym bardziej, że widzicie, jakie to jest proste. Wystarczy zalać, przepłukać, no i praktycznie robi się samo. Jeszcze jedna ważna sprawa. Teraz zabezpieczam te algi stopką. Ja mam taką specjalną stopkę do specjalnych zadań. Jak oglądaliście mój film, jak robię kefir z grzybka tybetańskiego, no to również taką stopkę stosuję. Czy nawet do zakwasu z buraków, do wszelkich takich fermentowanych produktów. To jest taki mój patent, bowiem wiadomo, że do fermentowanego lecą muszki, lecą muchy, lecą różne owady. No oczywiście najwięcej tego jest w okresie wiosenno-letnim, ale zimą również się zdarzają. Więc ja sobie zabezpieczam w taki sposób praktyczny. Oczywiście jest to stopka nieużywana, przeznaczona do takich zadań specjalnych, bardzo wygodna. Oczywiście zawsze można sobie ją przeprać, przepłukać. I jeszcze jedna ważna sprawa. Przed zrobieniem pierwszej takiej tury to warto wyparzyć dokładnie naczynie i wszelkie elementy, które używacie do przygotowania alg. I co jakiś czas po ośmiu, dziewięciu zlaniach również ten zabieg dobrze byłoby przeprowadzić. Wówczas usuniemy wszelkie jakieś niepotrzebne nam grzyby, które mogłyby zaburzyć proces fermentacji, prawidłowy proces fermentacji alg. Także to też jest ważne. Za pierwszym razem to jest obowiązkowe, a później co siedem, co osiem, co dziewięć, no maksymalnie wyparzać te wszystkie tutaj nasze pomocnicze gadżety. I pamiętajcie jeszcze, bo tego nie wspomniałam, żeby zalewać wodą niegazowaną. Absolutnie tutaj nie stosujemy wody gazowanej, ale w konsekwencji później to samo z siebie staje się wodą gazowaną, bowiem podczas procesu fermentacji wydzielają się bąbelki, więc pijąc czujemy takie bąbelki, czujemy takie lekkie gazowanie, co ja osobiście bardzo, bardzo lubię i potrafię naraz wypić taką jedną, dwie szklanki. To jest dla mnie takie pyszne. Smakiem trochę przypomina ocet jabłkowy, ale taki gazowany. Także wyobraźcie sobie, jaki dobry. No taki cydr, Coś takiego, coś takiego musicie sami wypróbować i wypróbować z tymi różnymi suszonymi owocami. A teraz ja odstawiam to na co najmniej dwadzieścia cztery godziny i zaraz pokażę już gotową, pyszną wodę z alg. I już czterdzieści osiem godzin minęło i algi są już gotowe i można je pić. I teraz będę je przelewać do drugiego szklanego naczynia. Do tego celu używam plastikowego sitka. To jest niezmiernie ważne, bowiem w zetknięciu z metalem nasze algi giną, więc należy używać właśnie w tym przypadku akurat plastikowych sitek. Tutaj w tym naczyniu jeszcze zostają te algi, ja sobie przepłukuję i jeszcze raz przelewam przez sitko. No i oczywiście tę czynność, którą Wam pokazałam, powtarzam. Algi generalnie nie potrzebują okresów spoczynku, tak jak jest to w przypadku grzybka tybetańskiego, ale można im zrobić, jeżeli wyjedziecie gdzieś na przykład na miesiąc, to można spróbować je również zamrozić. Taki napój należy wypić w przeciągu jednego dnia, ponieważ jeżeli dłużej postoi, robi się po prostu niedobry i się psuje. Ale żeby te efekty terapeutyczne były widoczne i żebyście je poczuli, to należy pić tak około litra tych alg, no dziennie lub co drugi dzień. Proces powtarzamy, algi przepłukujemy najlepiej pod bieżącą wodą i zalewamy ponownie świeżą wodą z cukrem. Rodzynki lub daktyle wymieniamy raz na tydzień. Jeżeli zapomnicie o zlaniu, no tak może być i jeżeli ta woda poleży zbyt długo, tak ponad trzy dni w tym naczyniu, no to nie wylewajcie jej, ale możecie ją zastosować do przemywania na przykład twarzy, do stóp czy do płukanek na włosy. Świetnie się sprawdza. Spróbujcie. Bardzo fajnie wyglądają po niej włosy, są nabłyszczone, błyszczące, aksamitne i się nie puszą. Także tutaj taka mała podpowiedź. Oprócz tego codziennego zlewania można zastosować dłuższe cykle, tak, od czterdziestu ośmiu do siedemdziesięciu dwóch godzin, ale pamiętajcie wówczas, że ten stosunek wagowy cukru do alg się zmienia. Powiem Wam tak, ja generalnie stosuję cykle minimum czterdziestoośmiogodzinne z tego względu, że bardziej mi taka woda z alg smakuje. Lepiej buzuje, robi się taki ala szampanik zdrowy oczywiście.
I ja zdecydowanie bardziej preferuję ten smak, jeżeli te algi przeleżakują tak co najmniej czterdzieści osiem godzin. Także dodaję większą ilość tego słodzidła. Cukru, generalnie cukru może to być cukier, tak jak już mówiłam, trzcinowy. Także tutaj wybór należy do Was. Pamiętajcie tylko, że to nie jest tak, że ten cukier pijemy, bowiem algi przerabiają spokojnie ten cukier, także tutaj absolutnie bez obaw można wykorzystać nawet ten najzwyklejszy, najtańszy cukier. Jeżeli takie informacje, takie przepisy są dla Ciebie przydatne, to udostępnij ten film, podziel się nim ze znajomymi, z rodziną i oczywiście zasubskrybuj mój kanał po więcej takich fajnych przepisów, po więcej takich ciekawostek z zakresu zdrowego odżywiania, z zakresu naturalnej medycyny, z zakresu naturalnej pielęgnacji urody. Serdecznie zapraszam po więcej. Pa, pa i na zdrowie oraz smacznego, bo to również się liczy. To jest naprawdę bardzo ważne, a ten napój jest moim zdaniem przepyszny.